Cześć. Chcę wam pokazać EP07 doczepia wagony do tych wagony do Bosmana, do Wrocławia. I zobaczcie. I zobaczcie, jak się doczepia. Czekajcie, z bliska wam pokażę, lepiej będzie. Ale powoli, powoli jeździ. Ale się doczepi. No. Ciekawe, jak to będzie. Szkoda, że nie mogę bliżej podejść, bo wtedy bym widział. Albo na tamten peron. A, EP07, z daleka widzę. No i się doczepił.